Jeżeli jedziesz ze znajomymi poza miasto, żeby uciec od tego całego zgiełku i odpocząć trochę na łonie natury, no to oczywiście nie możesz zapomnieć routera 3G, żeby każdy mógł siedzieć z nosem w komórce. Ja jestem Rafał Augusiewicz, to jest odcinek o technologii, a dzisiaj przenośny internet w torebce i w kieszeni. Okej, żarty żartami, ale faktycznie czasem jest taka sytuacja, że jedziesz gdzieś w dzicz i musisz korzystać ze swojego internetu, a najlepiej, żebyś udostępniał go wszystkim dookoła. I jasne, możesz ze swojej komórki zrobić hotspot, ale po pierwsze, bardzo szybko się wyładuje, a po drugie, jeśli będziesz się odłączał od grupy, to będziesz musiał im zostawiać swojego smartfona, a tego przecież nie chcesz. I dlatego powstały przenośne routery jak te tutaj. Routery jakie są, każdy wie. Są duże, mają anteny, są zasilane z gniazdka, wchodzi do nich kabel z internetem i przesyłają ten internet dookoła całemu światu. Ale właśnie, działają tylko w domu, bo potrzebują zasilacza. Natomiast te małe urządzenia mają wbudowany akumulator i po wsadzeniu do nich karty SIM możemy udostępniać internet całemu światu, o ile tylko zna hasło do naszego Wi-Fi. W zależności od modelu i jego ceny mamy oczywiście różne opcje. Po pierwsze, wielkość baterii. Rzecz bardzo ważna, bardzo krytyczna, bo zazwyczaj tego urządzenia używamy w miejscu, w którym prąd nie jest super łatwo dostępny, więc chcemy, aby to urządzenie wytrzymało jak najdłużej. Mamy modele bardzo proste, które poza włącznikiem nie mają nic. Nie mamy żadnych diod informacyjnych, żadnych wyświetlaczy i to jest jak najbardziej w porządku. To urządzenie ma po prostu działać. Kolejnym urządzeniem jest modem, który ma diody, które świecą i sygnalizują nam pewne elementy pracy tego urządzenia. No i Mercedes wśród routerów, model, który ma wyświetlacz i jasno nas informuje o swoim stanie. Dodatkowo bardzo dobrze, jeśli te routery mają tak zwany standby, bo powiem Wam szczerze, w tym routerze zostało 42% baterii, a ładowałem go dosłownie chyba miesiąc temu i on po prostu nieużywany się wyłącza, ale zaraz po kliknięciu powera jest gotowy. Tak się mówi, no. Ale zaraz po kliknięciu przycisku włącz jest gotowy do pracy, więc naprawdę wytrzymuje nieużywany bardzo dużo. No i oczywiście najważniejsze, prędkość czy standard, w jakim pracują te modele. Więc czas na ciekawostkę! O matko! Pierwszy standard 1G, tylko rozmowy telefoniczne i powstał w zasadzie tak dawno, że nikogo to nie powinno interesować wtedy, kiedy pierwsze telefony. 2G to był moment, kiedy już normalny Kowalski miał taki telefon i wierzcie mi, wtedy telefon służył tylko do dzwonienia, pisania SMS-ów i wyglądał tak. Jego ekran był mniejszy niż jego wszystkie klawisze. Trudne czasy, a może w sumie fajne, bo ludzie ze sobą trochę więcej rozmawiali. 3G! Kasa, kasa, kasa. Tu już wchodzą w rachubę WAP, dane i płacz rodziców, których dzieci nastukały niestety zbyt duży rachunek na grach społecznościowych i na serwisach społecznościowych, które wtedy były naprawdę bardzo fajne, a wyglądały w porównaniu do dzisiejszych strasznie. 4G, czyli LTE. Teraz smartfony wyglądają tak, że ekran jest większością urządzenia i wszystko, o co się rozchodzi, to jest internet, internet, net, net, net.
Internet, internet, dane, dane, dane. Koniec ciekawostki. No i właśnie, w zależności kto jak bardzo jest wybredny, zazwyczaj mamy do wyboru standard 3G albo 4G. Dodatkowo do niektórych modeli możemy wsadzić kartę microSD i używać tych routerów jako swoistych serwerów sieciowych i z każdym, kto podłączy się do naszego Wi-Fi, współdzielić pewne pliki. Rozwiązanie to jest bardzo fajne na wszelkie wyjazdy, kempingi, na wspólną podróż autem i na miejsca, gdzie chcemy ten internet udostępnić większej ilości osób, a niekoniecznie chcemy korzystać z naszego smartfona. Przydatne linki znajdziesz w opisie filmu. Ja jestem Rafał, a to był odcinek o przenośnych routerach internetu. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Ja jestem Rafał, a to był odcinek o przenośnych routerach 3G i 4G. Pamiętaj o subskrypcji, no i widzimy się już za chwilę, bo w następnym odcinku. Cześć!